Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
W czternastej kolejce T-Mobile Ekstraklasy Zagłębie Lubin przegrało z Lechią Gdańsk. Trzy trafienia zanotowali goście, a jednego gola dla Lubinian strzelił Dawid Abwo. Była to pierwsza porażka Miedziowych na własnym stadionie pod wodzą Oresta Lenczyka.
Po tej pasie taką, jaką mieliśmy, bardzo trudną. Na początku najpierw mieliśmy fajną, bo nie przegrywaliśmy, za dużo meczy remisowaliśmy. Później mieliśmy bardzo trudny okres, bo w miesiąc się tam nas zmieniło. Mieliśmy trzy porażki bardzo wysokie i tutaj musieliśmy się zastanowić, w jaki sposób to pozmieniać. I tak w ostatnim czasie właśnie patrząc na tych chłopaków widziałem, że odzyskali bardzo dużo takiej weny, nawet tego, że w Krakowie wygraliśmy, tak odbudowali się trochę i dzisiaj pokazaliśmy bardzo fajną piłkę i widać, że potrafiliśmy wyeliminować atuty Zagłębia, a sami stworzyliśmy sytuację, zdobyliśmy piękne bramki i to jest w piłce najpiękniejsze, że to pomaga. Na pewno martwi nas to, że nie jesteśmy jeszcze tak doświadczonym zespołem, że zabrakło nam gdzieś tego cwaniactwa w pewnych momentach.
Mecz pokazał mi wyraźnie, że mamy problemy w obronie, tym bardziej po utracie w Krakowie Rymaniaka. Z nie wiadomo, czy na Legię też będzie nieobecny. Jak i również, szczególnie wtedy, jak przeciwnik już był w odwrocie, czyli w obronie, czyli wydawało się, że jeszcze mamy szansę go zaatakować. Podczas zmiany zawodnika w pewien niefrasobliwy sposób jednak straciliśmy piłkę, poszła kontra i nam w zasadzie odebrało szansę na zwycięstwo, ale również skomplikowało grę do końca meczu.
Kolejnym rywalem Miedziowych będzie Legia Warszawa. Reprezentantka Brazylii Juliana Valera Malta została zawodniczką K G H M Metraco Zagłębia Lubin. We wtorek dwudziestoletnia rozgrywająca stawiła się na pierwszym treningu z ekipą Miedziowych.
Jeden trening nic nie oznacza, ale sprowadzając już ją tutaj oglądaliśmy, także zdajemy sobie sprawę, że jest to dziewczyna o dobrej koordynacji ruchowej, dynamice, na dobrym zwodzie, sporo widzi na boisku, plus rzut z rozgrywania, także myślę, że będziemy mieli z niej radość.
Pomimo młodego wieku Malta ma w swoim sportowym C V wiele osiągnięć, takich jak król strzelców na Młodzieżowych Mistrzostwach Świata, a także Młodzieżowych Igrzyskach Olimpijskich. Z zespołem Zagłębia wiąże duże nadzieje.
Eu, eu achei que o, o treino aqui é muito forte, as, as meninas elas levam muito a sério, o, o time é muito bom e eu acho que, eu, quer dizer, eu espero que eu venha somar aqui na, na equipe e que a equipe também venha me ajudar a crescer também, que é esse que é o objetivo, né? Uma ajudar a outra e assim nós crescermos.
Być może nową zawodniczkę Zagłębia zobaczymy już podczas niedzielnego meczu z Pogonią Szczecin. Tym razem koszykarki C C C Polkowice nie zawiodły swoich fanów. Polkowiczanki nie miały litości dla swojego byłego opiekuna Krzysztofa Koziorowicza i ograły prowadzone przez niego Szczecinianki siedemdziesiąt sześć do pięćdziesięciu dwóch.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.